Koledzy hodowcy, dzisiaj Wigilia. Niedługo koniec roku, trzeba nagrać film. Jesteśmy w gołębniku na dole, obok tutaj jest trochę jaśniaków, trochę murzynów. Jaśniaków było więcej, ale redukcja stada też nastąpiła. To, co nie chciało latać, wszystko posprzedawane. To też nie lata aż, ale rozganiamy wszystko. Długo nie będę nakręcał, bo żona zaraz będzie znowu krzyczała. Jak wszystko dobry humor, to idź. <laughs> Idź do ptasiów. A jak ktoś nie ponosi, kurwa, znowu stoisz tylko przy tych gołębiach. No ale to myślę, nie tylko u mnie tak jest. <clears throat> Tylko u każdego. Każdy ma z tym problem, jak ma babę i gołębie. Najlepiej być kawalerem. <laughs> No. No i tak to wygląda. Tutaj jest, nie wiem, ponad 30 gołębi. Tam już praktycznie większość w parach. Tam młodzież tylko jest niepozaparzana, ale już niektóre widzę już też robią się pary same. Dzięki Bogu fajnie się poparowały. No. Co tu by jeszcze powiedzieć? Wesołych świąt, zdrowia, szczęścia, żeby wszystkie marzenia się spełniły, wszystkie plany się udały. No i żeby te nasze hobby, które każdy tak lubi, też przynosiło satysfakcję, żeby nie tylko mieć z tego pierze i wiadomo co, to co na podłodze leży, ale i żeby dawało to trochę radości, żeby wszystkim loty wychodziły, żeby gołębie były zdrowe, dały się ganiać dobrze, żeby wszystko było tak jak potrzeba. Nie ma dzisiaj pogody, myślałem, że zrobię odcinek, że poganiam trochę Wigilię, ale nie ma pogody, taka mgła, nie mgła, nie wiadomo co, coś pada cały czas. I tak zostawiłem to nagrywanie, myślę, nagram w gołębniku. <clears throat> No i na razie tak musi być. Na razie nie zapowiadaję chyba pogody takiej, żeby dało się coś poganiać, także będą siedziały zamknięte. Będą żarły, piły i nie będą chciały znowu latać. No. Ale tak to już jest. Dobra, to nie będę zanudzał dłużej. Trzymajcie się. Jeszcze raz wesołych świąt. Trzeba teraz posiedzieć przy stole, pojeść, popić. Już pewnie każdy ma coś schłodzone <laughs> na jutro. No, także jeszcze raz wszystkiego dobrego. Na razie.